Organizatorzy akcji Odkryj Beskid Wyspowy podsumowali czwartą edycję. W bazie wypoczynkowej na Górze Lubogoszcz spotkali się ci, którzy od 4 lat propagują wędrowanie po beskidzkich szlakach.
My jako samorządowcy próbowaliśmy tą akcję rozwinąć. Ona już bardzo dobrze funkcjonuje, ale kolejnym etapem powinno być włączenie również biznesu okołoturystycznego, żeby ten biznes zaczął na tych akcjach zarabiać i myślę, że to się już powoli dzieje. Trochę opornie to idzie, ale myślę, że musimy podejmować dalsze kroki, żeby zainteresować bardzo szeroką grupę restauratorów, hotelarzy, gospodarstw agroturystyczne.
Widzę, że w ciągu tych 4 lat przybyła nam rzesza bardzo młodych turystów i to jest bardzo budujące, że patrząc, mając w pamięci tę pierwszą edycję i czwartą, porównując to, widzę bardzo duży skok uczestników w wieku młodym i bardzo młodym. Widzę także przyrost tych uczestników, którzy wędrują całymi rodzinami. To jest bardzo budujące.
Budująca jest również różnorodność i rozmaitość każdej z wędrówek. Nie ma dwóch takich samych podejść i takiej samej piknikowej atmosfery. Każdy szczyt Beskidu Wyspowego jest wyjątkowy i każdy z turystów zapamiętuje go w inny sposób. Nie inaczej ma być w piątej edycji akcji. Wędrowanie po Beskidzie Wyspowym rozpocznie się Majówką Beskidzką, będzie również akcja Weekend za pół ceny. Organizatorzy planują trzy nocne wyjścia. Na szlaku beskidzkich wędrówek pojawi się nowy szczyt – Paproć. Gospodarzem akcji będzie gmina Limanowa.
Będą jeszcze inne atrakcje wprowadzone, takie monotematyczne imprezy, jak impreza muzyczna adresowana do zespołów młodzieżowych, których naprawdę bardzo wiele działa na terenie Beskidu Wyspowego.
Taki festiwal ma się odbyć w Limanowej, co prawda jeszcze nie ma nazwy, ale młode zespoły już mogą powoli się zgłaszać do tej imprezy, która jest dużą szansą wybicia się dla młodych kapel i zespołów. Tak uważa Waldemar Domański, jeden z inicjatorów wspólnego odśpiewania piosenki Maryli Rodowicz Remedium, która była wykonywana podczas odkrywania Śnieżnicy. Zanim jednak festiwal się odbędzie, zachęca on młodych twórców do odwiedzania strony, gdzie mogą się właśnie młodzi artyści zaprezentować.
podajdalej.info, bo to ma być trochę jak plotka i być może przewodniczący, ktoś, kto ma pieniądze, sponsor, zamiast gdzieś szukać u znajomych informacji, ma łatwy dostęp do właśnie gatunku muzycznego, bo jest wyszukiwarka, która mu wskaże, że może być to zespół reggae, prawda, lub grający rocka, ludowy, orkiestra strażacka.
Inicjatorzy akcji rozmawiali również o wytyczeniu szlaku Beskidu Wyspowego o łącznej długości prawie 250 kilometrów.
Chcielibyśmy, żeby Beskid Wyspowy nie zaczynał się i nie kończył, żeby Były takie miejsca, w których można rozpocząć i w każdej chwili do tego powrócić, kiedy się będzie miało czas, a jest co zwiedzać. Trasy są różnej trudności, a wydaje mi się, że to, co najważniejsze w Beskidzie Wyspowym, to to, że jest on przyjazny dla wszystkich. Krótkie podejścia, krótkie zejścia i wszędzie cywilizacja.
Co pan sądzi o tej idei połączenia tych wszystkich szlaków Beskidu Wyspowego w taką jedną wielką pętlę?
To jest bardzo dobry pomysł. To nie chodzi tutaj o znakowanie nowych szlaków, tylko wykorzystanie istniejącej sieci. Natomiast nadanie takiego produktowego charakteru może być sukcesem, bo to rzeczywiście będzie atrakcja dla ludzi powiązana z atrakcjami krajoznawczymi, z możliwościami noclegowymi, kulinarnymi, więc może być dobry produkt Beskidu Wyspowego, na który ludzie chętnie przyjadą.
Odkrywanie Beskidu Wyspowego jak zwykle zakończy festiwal Beskidzka Podkówecka. Odbędzie się on w Kasinie Wielkiej, a zorganizuje go gmina Mszana Dolna. Józef Budacz, TV28.